Od 4 lat produkujemy maszyny w zaawansowanych technologiach sterowanych numerycznie do produkcji tekstylii, do produkcji ogólnie związanych z tkaninami. Są to maszyny, które te tkaniny wycinają, które te tkaniny kroją, które te tkaniny lagują. W sumie łącznie nasza oferta obejmuje wszystkie maszyny, które wykorzystujemy w tych procesach. Od momentu dostarczenia do momentu skrojenia. Prezentujemy na tych targach lagowarkę włoskiej firmy BKR. Jest to najlepsza lagowarka do tkanin ciężkich i trudnych technicznie. Lagowarka jest to maszyna, która rozwija tkaninę na zadaną długość. Rozwija tą tkaninę, nawarstwiając od jednej warstwy do 100, w zależności od potrzeb i zamówień. Następnie prezentujemy maszynę, która tą tkaninę pobiera ze stołu, na którym lagowarka tą tkaninę kroi, i maszyna rozkrawa tą tkaninę według zadanych parametrów z układów kroju, do których też dostarczamy program. Czyli jest to kompletna oferta od A do Z. To jest nasza kolejna maszyna firmy UNICUT, której premiera jest właśnie na targach Furnika w Poznaniu. Jest to maszyna dedykowana do producentów produkujących jednostkowo sztuki na zamówienie, prototypy lub specyfika produkcji, u których specyfika produkcji wymaga częstej zmiany kolorów, tkaniny itd. Ta maszyna w przeciwieństwie do pokazanej wcześniej, omawianej wcześniej, tnie jedną warstwę, natomiast efektywność tej maszyny została osiągnięta poprzez znacznie większą szybkość przesuwu i transmisji pasów i cięcia.